Witam, witam, witam. Jesteśmy na C S G O Skinsie, oczywiście kodzik Rudson, dziesięć procent bonusu, darmowe do dziesięć groszy na start. Oraz także, jeśli was z kodem Rudson, no to z automatu dodaję was do tych oto giveawayów. Minimalne kwoty do ładowania są tutaj wypisane. I co, zachęcam was do wpłacania. Czym więcej uczestników, tym większa szansa to zaraz spadnie, komuś poleci. Oraz czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na zgarnięcie tych oto skinów. I jeszcze tutaj myślę, że w niedalekiej przyszłości jakąś tutaj kostkę zaraz się uda nam dołożyć. I będziemy mieć wtedy dziesięć na dziesięć aktywnych konkursów, więc no kodzik Rudson na pewno bardzo daje. A my dzisiaj lecimy w case batelki. Mamy dwadzieścia tysięcy i będzie trzeba jakoś tutaj to dobrze rozegrać. Myślę nad tym fever case'em. I trochę bym ich pootwierał może dzisiaj. I sobie dam dziesięć fever case'ów na start i na standarda. Jakąś kostkę postaramy się upolować z tych fever case'ów. Zobaczymy, jak coś sypnie. Oby coś dało. Oby coś dało fajnego. No po prostu golda. No jakiegoś golda to będzie tutaj parę, parę tysięcy wart. Tutaj są na pewno te e, ruby różnego rodzaju do trafienia, są te safajery. I oby nam tutaj poleciało. Mam nadzieję, że to nie poleci dla Michaela Ruby żaden. No ale niestety poleciał. Niestety poleciał. Tutaj Michael, no kurczę, już ma dziewięć tysięcy. Ale spokojnie, teraz może dla nas. Może jakiś skeleton Ruby. No jest Nomadzik, Doppler. Okej, ale wciąż tutaj jeszcze jedna kostka nam jest potrzebna. Takiego typu, aby nadrobić tą stratę. Kurde, teraz Adrian jeszcze zgarnia też parakorda. W ogóle ta bitwa na szerdzie by fajnie wychodziła. Na pewno. Bo już tylko trochę podrobiło. Kurczę, no kostka dla nas jeszcze. No teraz dla Rossa i w ogóle każdy fajny kosie wyciągnął. No ale Rossa najgorszą, a najlepszą Michael. Dla nas, kurczę. Not good. Dobra, last. Laścik, kosa dla nas. No nie. Fuck. Niestety ta bitwa nie za szczęśliwa. Dobra. Wrzucamy Seven Jestera. I tak. Ten fever case'ik jest tutaj. Myślę, że takie pięć sztuk można zapchać. Yy. W Spectrum Case'ie są same motylki, to wiem na pewno. W Hydra Case'ie nie wiem co jest. Gdzie jest, gdzie jest Dreams and Nightmares skrzynia? Tu jest. O, tam taka tania. Dobra, to nie chcemy jej. Dobra, pykamy na Sherda na czterech. Pykamy na Sherda na czterech, piętnaście skrzynek. Yy, jakiegoś motylka grubego. Jakiegoś grubego motylka. Ewentualnie Fever Case'a, co tam tutaj dropnie. Poczekaj. Phoenix. Ej, czekajcie, czy ja nie wrzucałem? Ja nie wrzuciłem Fever Case'a, tylko wrzuciłem Phoenix Case'a. Przypadkiem. No, trochę widzowie już jestem obłąkany chyba. No dobra. Może coś. Czekaj, czy to jest, jaka jest najlepsza kosa? A czterdzieści koła to może dać. No dobra, czyli to też może dać coś grubego. On nam daje w ogóle jabłki Asimowek.
Jakby tutaj były, kurczę, jakimś basic skinem. O, jest kosa. Jakaś mocna? No, Safari Mesh dwa dziewięćset tylko M dziewięć kosztuje. Myślałem, że trochę więcej. No dobra. Patrzymy dalej. Oj, fajny kałaszek. Blue Sporcik. No spoko. Ale kurde, nie, no tutaj to brakuje. Brakuje tych kos. Brakuje tych goldów. Gold itemów. Grubych gold itemów. Ej, czekajcie, bo ja... To nie jest moja bitwa, no. Serio. Hydra case'y? Przecież nie chciałem Hydra case'ów. Ja chciałem Spectrum case, chciałem Favor case'y. No, co jest? Nie wiem. Jakiś... Będę musiał to sprawdzić na nagrywaniu. Trochę tutaj nie leci tak jak, kurde, o tym marzyłem, no. Czekajcie, że coś... A, bo są Pandory do trafienia w Hydra Case, dlatego to takie drogie. Może Pandory? No tak. Ciężka sytuacja, widzowie. Ciężka sytuacja. Wrzućmy po prostu sześć skarletów. Hmm. Dobra, na dwóch, no. sześć skarletów na dwóch. Co będzie trzeba kogoś po prostu pokonać. I zobaczmy. Zobaczmy, czy uda nam się wyjść na prostą. Czy uda nam się coś fajnego osiągnąć. Oby. Oby coś grubego. Ale tutaj zobaczcie, Rosso w ogóle. Kurczę, no ma tutaj trzy koła. A, no ma prawie cztery, a mamy tysiąc, no. I tutaj ja mu dalej daję. Ja mu dalej daję, dalej mu dropi. A my dalej jesteśmy w dupie. No cóż. Cóż, cóż, cóż. No ten X-Ray jest Battle Scarred chyba, tak. No. Dobra. Nie powinienem tego robić, ale chuj. Był moment, że mi się ponad stówę, a teraz taki kurczę trochę zjazd. Ale sobie zagramy. Zagramy sobie nie to, nie to, nie to, nie to. Yy, tak. Yy, dobra, takie coś. Takie coś pykamy. trzydzieści tysięcy. I jak tutaj się nie uda, To jest patrz, to jest patrz. Jak tutaj, no tutaj kurczę, no to są wszystkie boosty. No to są na każ no, każdego dobrego skina jest, kurczę, no naprawdę, no czasami nawet parę razy jakby szansa zwiększona. Więc trzeba tutaj liczyć, że coś sypnie w ogóle. Zobaczcie, jak my dobrze zaczęliśmy. Ja się zastanawiałem przez chwilę, czy dawać tego. Czy dawać może klasyka i na dwóch na przykład polecieć to, ale mówię nie no. Nie ma co, bo tutaj jest duże ryzyko. Ale daje nieźle, no daje nieźle nawet. Nawet do tego momentu daje nieźle, chociaż teraz trochę to zwolniło. Szczerze. No tutaj isamu i Emil w ogóle. Kurczę, jakby na wakacjach byli. Nie, do, nie dojeżdżają póki co. Zobaczmy. Jest karambicik pierwszy. Dla isamu. Ale tutaj no wciąż, tutaj nie ma tych dropów. Nie ma tych dropów, o które by nam chodziło. No tutaj te rękawiczki. Well-worn tylko. Niedobrze. Niedobrze, o jest M dziewięć, to będzie pierwsza chyba dyszka. Pierwszy skin tutaj warty. Jakieś grubsze saldo. Są Shadow Daggersiki. Emeraldy dwa i pół koła, tylko one są warte niestety. No, w plecy bitwa, kurde, nie ma co gadać. Nie ma co gadać. Nie o to nam chodziło. Nie o to nam chodziło. Yy, piętnaście. piętnaście na dwóch po prostu lecimy bitwę. Lecimy bitwę na dwóch za piętnaście koła. I oby tutaj coś dało. I isamu jeszcze naszym przeciwnikiem, jeden z cięższych według mnie zawodników. No i zobaczcie, on od razu rękawiczki wyciąga. tysiąc siedemset one, to prawda. Ale no niedobrze, zaczyna się to. Kurczę, bo tutaj coś dało. No nie, no to isamu lepiej daje. Zobaczmy jeszcze te dwie skrzynki. O, mamy tutaj potencjał bardzo fajny, te porcelany. No ale tutaj nie daje w ogóle nic grubego. Nie poleciało wreszcie jakiś karambit. Wreszcie, dobra. Będzie do przodu na pewno ta bitwa. Dlatego to ją wygra. Dobra, mamy wina. Mamy wina i mamy jeszcze trochę profitu. Ale jeszcze nie jestem usatysfakcjonowany. Nie jestem usatysfakcjonowany. Dobra, pikniemy. Wiem, co pikniemy. Yy... Kurde. Dobra, pykamy. Pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Underdoga na trzech. Bitwę. I to zrobimy po prostu z Isamu i za Emilii. I zobaczmy teraz, błagam! Oby coś dało. Dobra, oni zaczęli dobrze. Zaczęli dobrze. Zaczęło się dobrze, bo tak się fajnie skończyło. Ten redline jest coś wart. Well worn sto sześćdziesiąt, dobra. Przyjmuję to, ale nie. A chociaż Hydra jest na prawo. Okej. Dobra, dobre to otwarcie. Oj, tutaj ten wulkan to nie. Kurczę, minimal wear jeszcze. Fuck.
Kurde, ale Emily może w dobrym stanie? Proszę, jak to jest na styk aż tak. Ej, będzie to chyba. Będzie to, dobra. Cudownie, trzydzieści tysięcy odrobiliśmy trochę. Ja bym coś może z tego, kurczę, sobie zostawił. Hydrę to... Dobra, najdroższe te skiny po prostu zostawię. Też się sprzedam. Dobra, no... Nie jest najgorszy odcinek, nie jest najlepszy. Jest okej. Jest okej. Albo dobra. Cztery koła jeszcze tupimy. Okej, chociaż się no, trochę co innego zobaczyć. Zobaczyć co innego, ale taka bitwa na spontanie może odda. Bitwa na spontanie może odda. No to jest czterysta pięć złotych w sumie, to, to, to jest już underdog w ogóle. A tutaj ten talonik, kurczę. Oby coś siadł komuś. Jakby Michaelowi chociaż talonik, to by było dobrze. Albo temu Matic Soxo. W ogóle bez talona ta bitwa to raczej nie będzie. Nie będzie, kurczę, sporo warta. No daj talonika dla Michaela. No co jest? Czemu taka niemiła? Czemu taka niemiła? Czemu taka niefajna? Dobra, A W P Kraków Factory New. Przynajmniej tyle. Oj, tutaj jeszcze nam spada. Kurde, minimal wear jeszcze on jest. Ale Lipton. Oj, talonik dla Michaela. Kurczę, ale będzie miał wina Mati. Chyba że mu coś da? No nie. No dobra. No cóż, widzowie. No cóż, widzowie. Zagramy jeszcze ostatnią. Już naprawdę serio. Ostatnia bitwa. dwadzieścia koła, cztery graczy shirt. Po prostu jeden motyl. Jeden motyl. Niech będzie jeden motyl i, i to zakończymy fajnym, fajnym naprawdę zwycięstwem. Dobra. Jeden motyl. Jeden motyl. Ale mogą być też dwa. Mogą być też dwa. O, wysypnął. Proszę. Kurczę, no leci Glock Emerald, leci huntsman Emerald, ale my chcemy motyla. Ojejć. Oby tutaj nie było, kurczę, przegranej po tym płaczu. Są dwa motyle! Odrabiamy, odrabiamy to. Odrabiamy ten odcinek. Tą ostatnią bitwą. Odrabiamy ten odcinek ostatnią bitwą. Dziękuję wam, widzowie. Dziękuję wam, widzowie. Dziękuję wam, widzowie. A sprzedajmy to. Odrabiamy ten odcinek ostatnią bitwą. Tutaj jeszcze mamy około dwudziestki. No. Dziękuję. Do zobaczenia. Kodzik Rudson. Siemanko, cześć.